Czasowniki występują w...
Paulinka, pomóc ci?
Mhm. Możesz mi to przeczytać?
No to żeśmy robili wczoraj. Ułóż zdanie z liter zamieszczonych na śnieżkach i zapisz je starannie. Pojawiło się to z dnia na dzień. Paulina wstała, no oczywiście jak w weekend, w sobotę chciałam, żeby usiadła do lekcji, zaczęła odrabiać lekcje. No ona powiedziała, mamo, nie widzę.
Widziałam tak dziwnie, że na przykład było to strasznie małe.
Literki?
Mhm. Jak w sobotę były małe, to w niedzielę były jeszcze mniejsze. Trochę się bałam, ale nie wiedziałam, co to jest.
Ja mam wadę wzroku, więc pomyślałam sobie, że Paulinkę dosięgnęło to samo. Więc poszliśmy do okulisty. Okulista zrobił jej badanie dna oka, nic nie stwierdził.
To ile czasu Państwo próbowali się dowiedzieć, co córce dolega?
Diagnoza zapadła w kwietniu.
W kwietniu? Którego roku?
Tak, 2021.
U kilkuletniej Pauliny lekarz zdiagnozował tzw. dystrofię Stargardta, nieuleczalną chorobę genetyczną, która prowadzi do powolnego pogarszania się centralnej ostrości wzroku. Najszybszy spadek ostrości widzenia następuje w pierwszych latach choroby.
I jest to najczęściej ostrość wzroku mniej więcej 5 do 30% widzenia na dal. Bardzo pogarsza się też funkcjonalność widzenia z bliska, a więc ma to wpływ na edukację dzieci, na później pracę. Jest to poważna choroba. Jest to choroba, która niestety dotyka dzieci w wieku około 10-8 roku życia. Pojawia się pierwsze objawy. Zdarza się też, że pojawia się dopiero u dorosłych, niezwykle rzadko. I niestety skutki tej choroby pacjent ma przez całe życie.
Dziewięcioletnia Vivienne zachorowała na dystrofię Stargardta kilka miesięcy temu. Choroba w błyskawicznym tempie zmieniła życie dziewczynki i jej mamy.
To są takie duże litery dla niej specjalnie?
Tych liter ona na dzień dzisiejszy już nie widzi.
A tu są, widziałem, też większe, tak?
Tak, o, są takie duże.
O.
No i na dzień dzisiejszy widzi to i to już mówi, że widzi zamazanie, tak?
Tylko to?
Żeby swobodnie przeczytać, litery muszą być jeszcze większe.
To jak ona czyta?
Dzięki zbiórce udało nam się, na Siepomaga, udało nam się uzbierać pieniążki na tablet.
A?
No i córka robi sobie zdjęcie i powiększa je sobie do takie litery na dzień dzisiejszy.
I co?
Rozmiarów, które widzi. Pierwsze 3 tygodnie przepłakałam. Dniami i nocami płakałam. Tylko przy dzieciach się uśmiechałam, żeby tego nie widzieli. Nie wiedziałam w ogóle, jak powiedzieć to córce. Jak można powiedzieć 9-letniemu dziecku, że za chwilę nie będziesz widzieć. W ogóle mnie to Przerastało mnie samą, a co dopiero przekazanie takiej informacji dziecku.
To kiedy pani powiedziała?
Córka się w sumie sama domyśliła, gdy zaczęła mi sygnalizować, że inaczej widzi.
Czy ona pani mówi, co widzi?
Tak, ludzi widzi jak bałwany. Jest to duża kremowa plama na górze i dany kolor na dole. Schody są dla niej zjeżdżalnią. Nie widzi wyrazu mojej twarzy. Czy jestem tylko po głosie, rozpoznaje, czy jestem zła, smutna, czy wesoła. Często wieczorami, jak już syn pójdzie spać, siadamy sobie, ją biorę tak na ręce jak małe dziecko, że ona ma tu głowę i w tym momencie ona mówi, że ona widzi, że ja się uśmiecham.
Jak szybko ta wada u niej postępuje?
Bardzo szybko. W maju się dowiedzieliśmy, że to jest. Na początku czerwca miała około 70%. Pojechaliśmy na wakacje. Po wakacjach miała już 40%. W chwili obecnej ma 10%.